It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session.
Witam YouTube. Witam w Bahrajnie.
Valtteri Bottas lines up on pole position, and it's Lewis Hamilton alongside.
Runda druga. Po dość dobrym wyścigu w Australii.
Moving on to the rest of the grid, we have Vettel, Gasly, Charles Leclerc and Verstappen, a Renault, Magnussen, Ricciardo and Romain Grosjean, Norris, Butler, Kimi Raikkonen and Sainz.
Proszę bardzo. Tak się prezentujemy na gridzie. Gasly przed Verstappenem. Intrygujący, ale ja na siódmym miejscu. Nie wiem jakim cudem, ale się udało. A reszta oczywiście mało interesująca.
Weber, Giovinazzi, Alexander Albon and George Russell, Kubica and Sergio Perez completes our grid. And now it's time to head down to the track.
O proszę, Kubica nie ostatni, Sergio Perez z karą, więc zobaczymy, jak to będzie. Tak, można wyciąć momenty, w których się nic nie mówi i powtórki
Right, let's be patient going into turn one. We want to be in a good position for the rest of the race.
znikają. Strategia wyścigowa. Na dwa pit stopy. Tak, Jeff, jesteś kozak. Jesteś kozak. Jedziemy na dwa pit stopy, bez kitu. Obciążenie paliwem. Ile mamy okrążeń? Ja bym jednak wolał na te 15 okrążeń tego paliwka. Żeby w razie co, jak będę musiał wyprzedzić, ustawić sobie tą bogatą mieszankę. No to co? Ostrożne zarządzanie oponami. Jedziemy. Ja nie chcę tego modyfikować. Chcę jechać. Ok. Guys, trzymajcie kciuki. Bez powtórek. Bez powtórek. Bez powtórek. Bez powtórek. A, formujące. <laughs> A się zgrzałem.
We're not seeing any technical issues coming off the practice start. Watch the RPM on a full start. We don't want to bog down.
Tylko żebym nie zapomniał, jak w Australii, nie? Że formujące przejechałem na tych śmiesznych ustawieniach. A potem zapomniałem o tym, żeby to włączyć. <laughs> I ten start był taki słaby. Temperaturki poproszę, żeby się zwiększyły.
No threat of rain for the time being. Conditions looking good.
Dobrze, Jeff, nie ma deszczu. To przewiedzieć. No pamiętam jeszcze kiedyś wyścigi ligowe w rFactory. Okrążenie formujące było to serducho 120 uderzeń, jak nie więcej.
Był stres, były nerwy. Pierwsze wyścigi online, jak się zaczyna taką przygodę z ligami, takimi rzeczami, jest fantastyczne przeżycie. Polecam wszystkich. Wszystkim. <laughs> Wszystkich też polecam. Why not? Dobra, tu damy sobie wyprzedzanie i tu damy sobie standardową mieszankę na start. Chociaż bardziej ja bym chciał utrzymać pozycję niż atakować. Wszystkich oprócz Morele, tak. Perez tam z tyłu, tak. Mikrofon włącz? Nie, teraz nie będę tego zmieniał, wiesz? Teraz nie będę tego zmieniał. Pogadamy sobie z Jeffem przy okazji kolejnego Grand Prix. Czyli przy okazji Grand Prix Chin. Let's go! Byle nie zmasić startu, bo nie chcę powtórek, prawda?
The rest of the grid is forming up. Be patient and watch for the lights.
Watch for the lights. All of the lights. Dobra, let's go. Poszli. O, trochę tutaj zarzuciło mi kołami. Nie jest to najlepszy start. Ale odzyskam to, co straciłem, mam nadzieję. No panowie, spokojnie, spokojnie, tylko bez żadnych ekscesów. Haasy cisną. Haasy razem, no to będzie ciekawostka. W którym miejscu tu hamować? Ja tu mogę się wcisnąć, nie? Jeszcze spróbować. Tak na hama trochę. No, musiałem przyhamować, bo ja wiem, jak AI tu potrafi pojechać. To jest Ricardo, myślałem, że to Haas jest. No nieładnie, że mnie tak wyprzedził kolega z zespołu. Straciłem dwie pozycje na starcie. A właśnie, to zabawne, bo w Bahrajnie się zyskuje, nie? Jak AI dohamowuje. To jeden. Trochę jak z Kubicą, co teraz mówią, że tak fantastycznie startuje, a kiedyś tak nie startował. Kubica mówił, że z tyłu startuje się o wiele łatwiej niż z przodu i może dlatego tak to wygląda. Dobra. Jak jedziemy za Ricardo, to oszczędźmy trochę res. Jeśli uda mi się po prostu utrzymać za nim. Tamtą tarkę trzeba omijać. Złapmy jakiś rytm. Będzie git. Chociaż nie, no bez przesady, no 89 RS-u trochę mogę go zużyć, nie? 14 okrążeń przed nami. Więc nie muszę wszystkiego od razu oszczędzać. No nie jest to zbyt płynne to, co ja teraz robię, i zbyt szybkie.
Okay, we're through the start phase.
Let's go.
Now let's build on it.
Złapać dobry rytm, ktoś tam się za mnie zabiera. Butler się za mnie zabiera. Z Force India. No ale to jest tak długa prosta, że mogę powiedzieć Butler nie, ale nie tym razem, jak widać.
Niestety to oszczędzanie ERS-u dało sobie znak. Znać w sensie. Ale spokojnie. Nie wygrywa się wyścigu na pierwszym, nie wygrywa się wyścigu na drugim okrążeniu. Złapie rytm, będziemy walczyć. Pojawi się DRS też, w sumie pogadamy inaczej, aczkolwiek Force India ma oczywiście lepszy silnik od Renault, więc może część tej straty wywołanej DRS-em nadrobić w ten sposób. Dobra, pobawmy się już na serio tym ERS-em. Serio? Okej.
Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please.
Jak coś, to masz gorszy bolid. Ale to... Aj, miało być bez powtórek. Ale no nie spodziewałem się takiej reakcji Butlera tutaj. No przecież on... Czemu on tak gwałtownie zahamował? Masakra. Słabe to jest, że no trzeba boty poznać, jak jeżdżą, żeby można było bezpiecznie sobie cruisować, bo bez kitu ja jechałem bardzo bezpiecznie, bardzo zachowawczo, żeby tu się nic kuwa nie stało. I to... Aaaa, nienawidzę czegoś takiego. Bez kitu. No nie spodziewałem się tego zupełnie.
Okay, entering lap 3 now. DRS has been enabled.
Teraz byle do końca już było ok. Przez chwilę nawet myślałem, że po tym spinie ja spokojnie sobie wrócę do wyścigu, będę jechał dalej i mówię, dobra, nie robimy powtórki, ale no <laughs> jak straciłem koło, to trzeba było, nie? Mam nadzieję, że w kolejnych sezonach już jak będę jeździł na te dłuższe wyścigi, to wtedy już będę na tyle obcykany, że damy sobie siana z powtórkami po prostu, że będziemy w stanie to zrobić, nie? Muszę zobaczyć na powtórce, na ile to był mój błąd. Był mądrzejszy, jeśli o to chodzi. To jest chyba gdzieś punkt pomiaru DRS. Chyba mam DRS. Tak jest. Czy to jest dobre miejsce do wyprzedzania? No nie jestem przekonany. Aczkolwiek widziałem, że już niektórzy tu wyprzedzali. Słynny Knucica. Skądinąd. Po takim manewrze wygrał tu wyścig. Tutaj już ostrożnie, ostrożnie po prostu, ale to strasznie wolno, bo tu jeżdżą ten zakręt.
Bogata mieszanka, DRS-ik i sorry Butler, ale oddajesz mi pozycję, niestety.
Be careful, we think you're going to start losing some tyre grip around now. We're approaching the pit window. You'll be on the mediums.
No spokojnie mogę tu hamować już. Trzymam się za nim, znaczy przed nim. Zobaczymy jak długo. Nie było tego widać w lusterkach, ale chciałem po strzałce, że tam się wychyla. No nie, to będzie jednak walka na dłuższą metę. Kurde, uszkodzone skrzydło, naprawdę. No niesamowity jest ten kurde Butler. Czemu tak wolno tam jechał? Jest pytanie, wymieniać skrzydło czy nie wymieniać? Kurde. Tak, naprawiamy skrzydło. Zmienimy opony. Myślę, że ja tu zrobię robotę. Samym tempem. Chciałbym wiedzieć, gdzie wyjadę. Wróć na pozycję 20. Czy to jest dobre? Będę miał czysty tor. Będę mógł cisnąć jak głupi. I teraz pytanie. Zjeżdżamy czy nie? A zaryzykuję, bez kitu. Nie, 10 kółek na softkach. Nie ryzykuję. <laughs> Za dużo. Na medach w sensie. Za dużo tych kółek. No one powinni wytrzymać za 30... Jeff, pomóż! Co ja mam zrobić? Okno boksu, 6, 9 okrążenie. No przeczekamy do tego okna boksu.
Okay, take it easy on the car. We can't sustain this level of damage.
Tylko pytanie, czy ja w ogóle czuję te uszkodzenia, bo to nie jest tor, który wymaga niesamowitej przyczepności, znaczy niesamowitej aerodynamiki. Wiadomo, każde uszkodzenie jest na ileś tam odczuwalne, ale wymiana skrzydła trochę trwa. A my tu walczymy o punkty, nie? A Raikkonena jestem w stanie w tym momencie utrzymać przed sobą. Czaty, co myślicie? Wymieniać czy nie wymieniać to skrzydło?
Na pewno spadnę dużo pozycji. Tak, mam szansę walczyć o punkty. I naprawdę walczyć z Raikkonenem o te punkty.
Gap to car in front is 2.2 seconds.
Bo ja mogę tego nie odrobić. Wow.
Yellow flag.
Żółta flaga, co się dzieje? Jezus Maria. Nie no, dogania mnie Raikkonen.
We're boxing this lap. Give us the best in lap you can. Some information on Leclerc, they're retiring from the race.
Teraz pytanie, zmieniać czy nie zmieniać? Leclerc się wycofał. Czy tak nie było w tym sezonie?
Green flag.
Nie, Raikkonen mnie dogania. Wymieniam skrzydło, nie ma to sensu. To będzie walka, kurde, o ogień, że tak powiem. Która i tak zakończy się moją porażką, bo mnie wyprzedzi DRS-em. Butler, paruwo, czemu tak hamowałeś? <laughs> Strasznie mnie objechał. Było zjechać dużo wcześniej. Nauczeni doświadczeniem w Chinach tego błędu nie popełnimy. Ale ja cały czas zamierzam walczyć oczywiście o te punkty, no ale ten wianuszek samochodów też za mną każe twierdzić, że będzie trudno, zdecydowanie. Po tej wymianie to będę musiał ich wszystkich powyprzedzać, a tych okrążeń za dużo nie będzie przede mną. No tutaj muszę odpuszczać, nie mieszczę się w zakręcie z tym uszkodzeniem.
Box, box, box.
Kimi, nie tutaj, kurde no. Jeszcze zjeżdża pewnie. Nie. No panowie, dawać mi to nowe skrzydło i ciśniemy. Party mode i...
We're 4 places below where we need to be. Find your rhythm. Try to pick up your pace. Complete. Go now.
Kurde, <laughs> zmaściłem, za wcześnie puściłem sprzęgło. 7 sekund pit stopu, 5 sekund do odrobienia. Party mode, panowie, party mode i... Ciśniemy, ile fabryka dała, nie?
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
Dam wam trochę ciekawych danych, żebyście mieli na co popatrzeć. I kręcimy się po torze.
Tylko bez błędów miało być.
We advise moving to mix 2, fuel to mix 2. Daniel's in for his stop.
P19. No zjechałem jako pierwszy, nie? A nie, był tam ktoś chyba w boksach przede mną jeszcze. <laughs> Chciałem DRS otworzyć.
Okay, gap ahead is 19.8 seconds.
To ja nie będę ostatni. Ej, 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 ej. To się mogło źle skończyć. Robercik. Don't do it to me, please. Albo don't do this. Anyway. Don't do it chyba. Never mind. Let's go.
The car ahead has come in to fit the mediums. Car ahead, now running medium tyres.
Dobrze wiedzieć, Jeff. Tylko co mi to daje? No jestem szybszy od niego, no. Ewidentnie. Także jest to jakiś plus. Jeszcze nie w DRS-ie. 18 pozycja, jest ktoś w pit stopie? Jest ktoś w pit stopie. Także no poprawiam się. O! Znowu uszkodzenia? Jakieś części poleciały. Nie wiem, czy to z mojego bolidu.
The car behind has boxed for the mediums. Car behind on the medium tyre.
Z mojego bolidu. Lekko uszkodzone mam przednie skrzydło, no. To kto to w ogóle jest? Giovinazzi. Myślę, że Raikkonen.
Taki obraz wasz. To jest diving taki nieprzyjemny, ale Giovinazzi, sorry, ale ja mam to w dupie. Ja muszę cię wyprzedzić, kurde. To nie był chyba najlepszy moment.
The battery is low on energy. Reduce ERS deployment.
Tu nie wyprzedzam. Czekam na prostą. Przecież na w zakrętach. Znowu będzie sytuacja jak z tym. Z Butlerem. 17. Po takich kwalifikacjach.
There's 5 laps of fuel remaining.
To, o czym mówiłem, nie? Ma lepszy silnik, ja miałem DRS. I tej przewagi wcale nie było tak widać. Znaczy przewagi, no było widać przewagę, ale jeśli chodzi o silnik po stronie Alfy, nie? Nie po mojej stronie.
Okay, some information on Perez. They have an issue with their car. They're going to be slow.
Dobra, trzeba ich dogonić teraz. Nie powinno być to jakieś specjalnie trudne. Party mode on. Come on, come on, come on. O! Lekki uślizg.
Our gap to the car in front is 1.9 seconds.
GP2 engine, GP2. Tam jest Russell. Łobaben. Poszedł. Ale ładna delta, 30. No już po delcie. No nie do końca, jedna jeszcze została. A bo ja na bogatej mieszance jadę. Dlatego.
Czy on DRS? Nie. Kurde! Panie. Co oni tu robią teraz? Oj. Groźnie. Force India znowu.
There's 3 laps of fuel remaining.
Miałem mieć problem, nie? Jest... Ale co z tego, no? Jest szybszy na prostej. Już ma DRS. Broni się?
Okay, good work. Great pass.
Trzy kółka jeszcze. Wyprzedzić Albona i... To jest Albon? Nie, Webber.
Battery charge is low. If we turn down the ERS deployment, we can harvest more energy.
Wyprzedzić Webbera, czy tam Webbera, jakkolwiek. I Russella, no to jednak cel minimum, nie? Nie spodziewam się tu jakichś, kurde, niesamowitych rzeczy, które się mają wydarzyć za chwilę. Że awansuję nagle o 5-6 pozycji. W przypadku uszkodzenia i wymiany skrzydła te wyścigi są za krótkie, żeby cokolwiek tam odrobić, chociaż te punkty gdzieś tam się znaleźć. Chociaż no widać tych gości na horyzoncie, no. To nie jest tak, że nie jest to niemożliwe, nie? Ale zlagowało. Ja pierdzielę. Myślałem, że się wypierdzielę w ścianę.
No chodź tu, Gekon. I że ty niby mówiłeś, że Kubica nie umie angielskiego, tak? A ja cię zaraz nauczę, kurde. Odmień być.
There's only one lap of fuel remaining. They're speeding up again, so I expect they've fixed whatever the problem was.
To ja miałem jakiś problem, czy kto miał jakiś problem? Jeff. Co ty pieprzysz?
This is your final lap, final lap of the race.
Siu. Kurde no. Kto przede mną grożą? Oj. Się trochę cykam. Kurde, ten groża. No nie dogonię go już, no. W ogóle paliwa starczy? No właśnie, w dobrym momencie zauważyłem. Boga mieszanka. Ja pierdzielę, bym jeszcze nie dojechał.
The gap to the car ahead is 2.7 seconds.
No tak jakby mogło nie starczyć. Ło, baben, widzieliście to? Już był włączony tryb oszczędzania paliwa.
That's the end of the race. We'll see you in Parc Ferme.
Ah, kurde, zobaczcie. W pierwszym wyścigu pozycja 12 i naprawdę fajny wyścig, a w drugim wyścigu pozycja 13.
So Mercedes have won it, and what a great race it was.
Niewiele gorzej, a naprawdę wyścig fatalny, no.
Tell me, Ant, How did they manage to achieve this win?
Szkoda tej sytuacji z Force India.
Well, I know it's a bit of a boring answer, but the truth is they simply had the best speed package on the day, and a driver who knows how to take advantage of that.
Szkoda. Stać mnie było na więcej. Siema Stefano.
It doesn't matter how much time you spend poring over the stats and planning strategies if you can't keep the pace, and our winner today showed they could do both.
Stać mnie było na więcej. Ale udowodnię to w następnym Grand Prix, na które zapraszam już wkrótce. Grand Prix Chin, o ile się nie mylę. Także tyle.
And I can see the drivers starting to approach the podium for the victory celebrations.
Widzimy się oczywiście w kolejnym wyścigu. Na streama zapraszam.
A real team victory today.
Na Twitch streamy poniedziałek, środę i piątek, a może czasem też coś częściej.
Everybody played their part. Congratulations then to Mercedes, your race winners today.
Mniej więcej godzina 21, także jak ktoś jeszcze nie bywa na streamach, to może wpaść. Wygrał Hamilton, z tego co widzę, drugi Bottas, trzeci był Vettel. Problem miał Leclerc, więc pewnie dlatego tylko Vettel trzeci. A którą pozycję zajął Ricciardo? Zaraz sobie to sprawdzimy.
So let's review the updated driver standings. It's a great result for Lewis Hamilton, who moves further ahead at the top of the table.
Ricciardo był ósmy. Kimi Raikkonen był 10, także tak jak mówiłem, to by była walka z Raikkonenem o punkty.
So, Anthony Davidson, who would you rank as your driver of the day?
Do Raikkonena straciłem
Well, after a drive like that, it's got to be Devon Butler, hasn't it?
6 sekund?
Confident, aggressive. You could see how hungry he was for every position he took today.
6,2. A Butler, ten pieprzony Butler został driver of the day.
It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship. Mercedes moved to the top of the table.